Witajcie na kanale Marcin czyta. Dziś przeniesiemy się do XVIII-wiecznego Londynu i dzięki Grahamowi Mastertonowi doświadczymy jego mrocznej strony. Bardzo mrocznej. Zapraszam. Sabat czarownic z początku zapowiadał się dobrze. Masterton w połączeniu z powieścią osadzoną w świecie realnym to z reguły gwarancja przynajmniej niezłego poziomu i wciągającej lektury. Z takim też nastawieniem i oczekiwaniem sięgnąłem po tę książkę. Tu na moment przeskoczę na koniec, kiedy to ze zdziwieniem stwierdziłem, że powieść jest kontynuacją, a historię Beatrice Scarlett powinienem już znać ze Szkarłatnej Wdowy, którą kiedyś podobno czytałem i nawet mam na półce. Cóż, to tylko sygnał, że powinienem do tamtej lektury wrócić. Na szczęście brak wiedzy o wydarzeniach pierwszej części nie przeszkadza w śledzeniu tych późniejszych. A zaczyna się dramatycznie. Życie wdowy Scarlett to pasmo nieszczęść. Jakby było mało śmierci męża, pastora w małej miejscowości Sutton w New Hampshire, pewnego dnia bez śladu znika jej mały syn Noah. Poszukiwania nie przynoszą rezultatu i wszyscy dochodzą do wniosku, że najprawdopodobniej porwali go Indianie bezpowrotnie. A jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze do miasteczka przybywa nowy pastor, skutkiem czego Beatrice wraz z córeczką Florence musi opuścić plebanię. Znajdując się w sytuacji bez wyjścia, przyjmuje propozycję władz kościelnych i powraca do ojczystego Londynu. Odtąd będzie pracować w przytułku dla upadłych kobiet i chronić jego podopieczne przed zagrożeniami dla ciała i duszy, jakie niesie londyńskie życie. Początkowo wszystko idzie mniej więcej zgodnie z planem. Praca wychowawcza przynosi pewne sukcesy. Czasami większe, czasami mniejsze, a co pewien czas część dziewcząt wygrywa los na życiowej loterii i zostaje wybrana przez niejakiego George'a Hazarda, handlarza tytoniem, a zarazem głównego dobroczyńcy i sponsora przytułku, do pracy w jego fabryce, co daje im szansę na znaczną poprawę sytuacji życiowej, a nawet na znalezienie męża z całkiem wysokich sfer. Wszystko się komplikuje w momencie, w którym Beatrice, odwiedzając przypadkiem fabrykę George'a, wyraża chęć odwiedzenia swoich byłych podopiecznych. Zostaje jednak poinformowana, że jest to niemożliwe ze względu na ich chorobę. Co w Londynie z połowy XVIII wieku nie było niczym dziwnym i nie budziło żadnych podejrzeń. I wszystko wróciłoby do normy i spokoju, gdyby nie to, że Beatrice była córką aptekarza i znała się na przyrządzaniu leków. Gdy wróciła do fabryki z lekarstwem, okazało się, że spotkanie jest w dalszym ciągu niemożliwe, ale już nie ze względu na chorobę. Tym razem George Hazard poinformował wdowę Scarlett, że jej podopieczne zniknęły po odprawieniu satanistycznego rytuału. Jednym słowem okazały się wiedźmami. Co więcej, zabrał ją na wizję lokalną, by na własne oczy zobaczyła zwłoki kozła i magiczne znaki wymalowane krwią.
Przeciętnemu Londyńczykowi wystarczyłoby to w zupełności jako dowód konszachtów z piekłem i skutecznie zamknęło temat. Ale Beatrice taka odpowiedź nie wystarczała. Młoda wdowa nabrała podejrzeń i rozpoczęła własne potajemne śledztwo. Najpóźniej w tym momencie czytelnik z jako takim kryminalnym doświadczeniem orientuje się, jaki będzie w przybliżeniu wynik tego śledztwa i los dziewczyn. A główną niewiadomą i, mimo wszystko, atrakcją będzie to, jakie przeszkody, zarówno realne, jak i nadprzyrodzone, będzie musiała pokonać Beatrice na drodze do prawdy i jaką cenę przyjdzie jej za to zapłacić. Czytelnik znający Mastertona będzie z kolei zorientowany, że będzie krwawo, a los wcale nie obejdzie się z wdową łagodnie. No i że w zakończeniu będzie element niespodziankowy. Książka nie zawiodła moich początkowych oczekiwań. Akcja trzyma w napięciu. Nie brakuje wątków pobocznych mających spory wpływ na wątek główny. Są emocje, czyta się przyjemnie. Czyli jest wszystko to, czego się oczekuje od tego typu książki. Dodatkowym plusem powieści jest całkiem realistycznie wyglądające przedstawienie brytyjskiej stolicy z tamtej epoki, pokazanie tego, jak skrajna bieda przeplatała się z wielkim bogactwem. I zwrócenie uwagi na to, że bogactwo i moralność wcale nie muszą iść w parze, a wręcz najczęściej stoją po przeciwnych stronach. Ocena końcowa. 8. Bardzo dobry. W następnym odcinku pozostaniemy w mastertonowskich klimatach. Może zgadniecie, która z jego powieści będzie kolejna. A na razie łapka w górę, subskrypcja i do usłyszenia.